Iwona Zajączkowska, Twoja Telewizja Regionalna. Witam serdecznie i zapraszam do oglądania naszego programu. Przypominam, że mogą nas Państwo oglądać w T V K Net Chamerlińscy na terenie Sokółki, Wasilkowa oraz Choroszczy. Co dziś zobaczymy w Twojej Telewizji Regionalnej? Sprawdźmy!
Dziś w Twojej Telewizji Regionalnej zapraszamy na serwis informacyjny i nasze ciekawostki z regionu. Proszę przygotować wolny czas, bowiem już za chwilę podpowiemy, jak miło i kulturalnie będzie można go spędzić. To w programie Z kulturą na ty. W najnowszym programie Porozmawiajmy naszym gościem będzie kierownik Biblioteki Publicznej w Choroszczy Elżbieta Wróblewska. Do Choroszczy zawitali pielgrzymi z Włoch i Portugalii. To wszystko w ramach Światowych Dni Młodzieży. Czy wiedzą Państwo, co może spotkać nas kilka metrów pod wodą, co lub kto? Dziś przybliżymy Państwu podwodny świat. Zapraszamy na spotkanie z Adamem Chrolą w programie Disco Dance Music. Zapraszamy do oglądania Twojej Telewizji Regionalnej.